Przez telefon, żeby wyciągnąć od nas te wiadomości, które chcą, abyśmy im przekazali. My oczywiście, kiedy oni zaczynają budować u nas ten fundament adrenaliny, którego słupek rośnie w górę, podejmujemy pochopnie decyzje, dzięki którym właśnie oni uzyskują to, co chcą uzyskać i często dochodzi właśnie do wielkich tutaj strat niestety pieniężnych. Czy to jest właśnie kwota trzysta złotych zaczynając, idąc po trzydzieści tysięcy, sto trzydzieści tysięcy, dwieście, dorobki całego życia po prostu niektórych ludzi. Co by tu powiedzieć o tych osobach może, bo mówimy tutaj o oszustwach, o was jako pokrzywdzonych, poszkodowanych. Istotnym jest tutaj kluczowym elementem też wspomnieć o tych przestępcach. To nie są już tacy przestępcy, że tak powiem, kolokwialnie mówiąc, nazywając tymi złodziejaszkami z Kevina, tak? Z naszego filmu świątecznego Kevin sam w domu, którzy gdzieś tam wchodzą, przewracają, ślizgają się. Nie, nie, to już tak nie działają. Działają tutaj na bazie po prostu internetu, bardzo, bardzo intelektualni są, rozwinięci intelektualnie, bardzo inteligentni, wiedzą, jak mają podejść do sprawy, tak jak tu właśnie komendant wspomniał odnośnie tych e, działań socjotechnicznych i tak dalej, socjotechniki, więc e, troszeczkę tutaj powiedzmy, że pozycja nasza jest tutaj stracona, powiedzmy wasza nie tylko, tak jak i nasza młodych, bo potrafią naprawdę bardzo dobrze zmanipulować, bardzo dobrze odegrać tą rolę, żeby właśnie to wyszło na ich korzyść.